Bardzo często do mojego gabinetu trafiają osoby z insulinoopornością, nieprawidłową masą ciała i cukrzycą. Przy rozmowie z nimi mam okazję usłyszeć sporo mitów, a wręcz szkodliwych bzdur o tych chorobach. Nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność. Otyłość u nas jest rodzinna, trochę podwyższony cukier nie szkodzi. Cukrzyca bez insuliny to nie cukrzyca. W ciąży można jeść, co się chce i ile się chce. Dziś rozprawimy się z najczęstszymi mitami i wyjaśnię, jak wyglądają te zagadnienia od strony medycznej. Dzień dobry, z tej strony dr Witold Mazur, jestem kardiochirurgiem. Zacznijmy od tego, że często słyszę stwierdzenie: nie mogę schudnąć, bo mam insulinooporność. Na początek postaram się prosto wyjaśnić, po co jest insulina i tkanka tłuszczowa. Insulina jest hormonem anabolicznym, czyli takim, który zwiększa wchłanianie glukozy i wolnych kwasów tłuszczowych z krwi do komórek, wątroby, mięśni i tkanki tłuszczowej. Dlaczego tak się dzieje? Wymienię dwa powody. Setki tysięcy lat temu człowiek wykształcił możliwość magazynowania w postaci tkanki tłuszczowej niewykorzystywanej energii z pożywienia na okoliczność, gdyby przez dłuższy okres czasu nie miał posiłku lub też doskwierał mu głód. Z tego powodu bardzo prosto organizm magazynuje energię, a trudno ją oddaje. Trudno trwale zmniejszyć tkankę tłuszczową, szczególnie w obecnym czasie, kiedy z powodu dostępności dostarczana z jedzeniem energia przekracza dzienne zapotrzebowanie na nią. Drugi istotny aspekt jest taki, że nadmiar cukru szkodzi. Przez generowanie wolnych rodników i wywoływanie w organizmie stresu oksydacyjnego oraz przewlekłego stanu zapalnego, czy przyłączenie się glukozy do białek i ich uszkodzenie, czyli glikację. Tak na marginesie w ten sposób ocenia się efektywność leczenia cukrzycy, oznaczając hemoglobinę glikowaną HbA1c. Insulina ma za zadanie ochronić organizm przed nadmiarem cukru krążącego we krwi, transportując go do wnętrza komórek. Najczęstszą przyczyną rozwoju insulinooporności będzie przeciążenie komórek nadmiarem zapasów energetycznych w postaci tłuszczu w ich wnętrzu. Komórki będą bronić się przed kolejnymi porcjami energii przez zmniejszenie ilości receptorów insulinowych na ich błonach komórkowych. Przypomina to sytuację przy stole świątecznym. Nie jemy, bo jesteśmy głodni, a tylko dlatego, że nie wypada odmówić, jak nas tak coraz bardziej i bardziej zachęcają, podsuwając nowe potrawy.
Podobnie wygląda insulinooporność. Komórki tkanek insulinozależnych, czyli tłuszczowych, mięśniowych i wątrobowych, słabiej reagują na insulinę, w wyniku czego dochodzi do zwiększenia wydzielania tego hormonu przez trzustkę, do utrzymania prawidłowego stężenia glukozy we krwi, czyli do hiperinsulinemii. Poza sytuacjami, w których insulinooporność jest spowodowana określonym zaburzeniem, jak zespół policystycznych jajników PCOS, czy w rzadkich zespołach uwarunkowanych genetycznie, dotychczasowa wiedza ewidentnie wskazuje, że insulinooporność i hiperinsulinemia nie są przyczyną otyłości, a jej skutkiem. Można rozumieć insulinooporność jako mechanizm obronny, który ma bronić komórkę przed dalszą nadmierną podażą energii. Leczenie insulinooporności przebiega w dwóch aspektach. Po pierwsze, powinniśmy stosować potrawy, które wywołują mały skok poziomu cukru we krwi, co nie będzie pociągało za sobą wyrzut insuliny. Po drugie, regularne wysiłki fizyczne. Mięśnie bardzo ładnie zużywają glukozę w trakcie wysiłku fizycznego. Otyłość u nas jest rodzinna. U nas w rodzinie otyła jest babcia, moja mama, moja siostra, to i ja jestem. Do mojej poradni przyszło kiedyś małżeństwo i takie zdanie usłyszałem właśnie z ust pacjentki. Zadałem pytanie, ile państwo jesteście małżeństwem? Odpowiedziała mi żona, że 20 lat. Zapytałem dalej, czy mąż przed ślubem był szczupły czy otyły? Odpowiedziała, że był szczupły. Zapytałem, dlaczego teraz jest otyły? Czy przejął geny od pani? Czy może zaczął jeść tak jak u pani w rodzinie? No właśnie. Najczęstszą przyczyną otyłości są niestety złe nawyki żywieniowe, które przekazywane są z rodziców na dzieci. Trochę podwyższony cukier nie szkodzi. Takie stwierdzenie pokazuje metodę zgrabnego zwolnienia z siebie dbania o to, co jemy. A wiecie, co jest najgorsze w cukrzycy? To, że nie boli. Jeżeli już zacznie boleć, najczęściej bolą jej powikłania. I jesteśmy już trochę spóźnieni w jej właściwym leczeniu. To, jak w danym momencie dbamy o poziom cukru, przełoży się na nasze zdrowie za kilka czy kilkanaście lat. Nie zwalniajmy się z tego obowiązku.
Cukrzyca bez insuliny to nie cukrzyca. Takie mówienie czasem określam jako czarowanie rzeczywistości. Tylko kogo my oszukujemy? Z jednej strony pacjenci zapierają się rękami i nogami, żeby nie była potrzebna insulina w leczeniu cukrzycy, a z drugiej strony nie przestrzegają diety cukrzycowej. Każdy podwyższony poziom cukru nasila nam procesy uszkodzenia naczyń przez przyspieszenie miażdżycy, a także uszkodzenia nerwów czuciowych. Zadbanie o siebie jest potrzebne na każdym etapie leczenia cukrzycy. W ciąży można jeść, co się chce i ile się chce. Oczywiście, że można, tylko powstaje pytanie, czy warto. Różne zachcianki na jedzenie związane są m.in. ze zmianami hormonalnymi zachodzącymi w ciąży. Dodatkowo przyszła mama potrzebuje więcej składników odżywczych do prawidłowego rozwoju swojego dziecka. Nie zwalnia to jednak ze świadomości, że jedzenie żywności wysoko przetworzonej pod postacią słodyczy czy słodkich napojów nie wnosi nic poza chwilową przyjemnością oraz naddatkiem energetycznym odkładającym się w postaci tkanki tłuszczowej. Tym bardziej świadome odżywianie jest potrzebne w czasach coraz częstszego występowania cukrzycy ciążowej. Bycie mamą to wspaniała, ale i odpowiedzialna funkcja. Uczmy się jej więc od samego początku. Jeżeli chcesz poznać jeszcze więcej szkodliwych mitów o zdrowiu, to zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Do zobaczenia!